W dwóch poprzednich odcinkach żarnowieckiej przygody Majki złowił szczupaka 111 cm, Gajda 696 szczupaka 107 cm, a Andrzej Wizner szczupaka 114 cm. Niestety żadna z tych ryb nie została złowiona zgodnie z regulaminem zawodów. Dzisiaj dowiecie się, kto ostatecznie wygrał oraz usłyszycie trzecie pytanie konkursowe. Konkurs trwa do 30 listopada, więc jeśli nie odpowiedzieliście jeszcze na dwa poprzednie pytania, obejrzyjcie dwie poprzednie części i weźcie udział w zabawie. Cześć, Sebastian Kowalczyk!
Siema, Ostro Mike Team Pleciona.
Witamy Was w trzeciej odsłonie żarnowieckiej przygody i od razu pytanie. Jaka echosonda firmy Garmin Wam się najbardziej podoba i dlaczego?
I przypominamy, że w pierwszym odcinku z tej serii możecie zobaczyć, jakie nagrody są do wygrania. Powiem wam tylko, że są aż 4 dla 4 osób i są grube.
Grube są. Tak, klikacie w linki, które są w opisie pod filmem. W pierwszą część żarnowieckiej przygody, tam dowiadujecie się, jakie są ogólnie zasady konkursu i odpowiadacie na pierwsze konkursowe pytanie. Potem klikacie w drugi link, w drugą część żarnowieckiej przygody, również odpowiadacie na pytanie. Możecie to zrobić w każdej chwili. I potem odpowiadacie na te trzecie pytanie. I pamiętajcie również o tym, że trzeba subskrybować kanał, udostępnić film na Facebooku i dać łapkę w górę. Zasady jak zawsze, a my zapraszamy do kontynuacji materiału.
Hej, hej! Jak się tam macie? U nas piękna pogoda, pozdrowienia z nadmorza.
Czego się nie robi dla jakichś tam ryb? <laughs> Pogoda nam dała po prostu tak w dupę, że to się w głowie nie mieści.
No, trzeciego dnia wszystkie emocje już opadły. No niestety był to dzień taki, że duże ryby nie żerowały, ale brały.
W ogóle nic nie żerowało nawet.
Nie no, brały ryby mniejsze.
Jakieś tam takie brzdące, no.
Tak, ryby mniejsze brały. To sprowokowało mnie do zabawy echosondą Garmin, którą miałem możliwość po raz pierwszy testować. Wszedłem tam w jej funkcje dogłębne, no i zobaczyłem, że ma możliwość robienia map na żywo. Super sprawa, od razu weszły do głowy jakieś fajne patenciki, które no na pewno przyniosłyby grube ryby, gdyby ryby brały. Napływamy właśnie na nową miejscówkę. Jest to bardzo krótki pas traw od brzegu. Teraz szczupaki chowają się w takich bardzo wysokich rdestach. Tu wyszliśmy z miejsca głębokiego, z 6 metrów na 3 i przez moment były tam rdesty wysoko wychodzące do 1,5 metra. Czyli szczupaki stoją przy takich rdestach przy uskokach dna. Najlepiej właśnie szukać spadków. W tym momencie rysujemy sobie tutaj mapę.
Na ploterze. Korzystamy z nowej funkcji tej echosondy Garmina. Są trawy i zaraz będziemy, o, rysują nam się te izobaty. Teraz schodzimy w dół. Pokażę Wam funkcję, dzięki której na mapie, na łące, na której łowimy, na którą tutaj będziemy zaraz wpływać, będziemy lokalizować potencjalne miejsca pobytu szczupaków. Wiadomo, szczupaki nie potrzebują dużych uskoków na łąkach, wystarczy im dosłownie pół metra uskoku, powiedzmy z 4,5 na 5, 3 na 3,5, żeby on już przy takim miejscu przycupnął. Zrobiliśmy teraz przez półtora dnia pływania całą batymetrię tutaj tej mapy. I teraz co ona nam pokazuje? W tym momencie no, nie widzimy tutaj za wiele. Musimy, jeśli chcemy dokładnie ją czytać, to musimy zdjąć najpierw linie, po których pływaliśmy, czyli zaznaczony nasz ślad na ploterze. Po zdjęciu go ustawiam teraz kolorowanie. Jak widzimy, powstała nam tutaj bardzo duża łąka, czyli praktycznie mamy całą tą mapę zrobioną batymetryczną. Ona jest jednego koloru, ponieważ zakresy między głębokościami są tu ustawione duże. A mamy tutaj wahania od 2,7, 2,5 powiedzmy, do 5 metrów. Także muszę wejść teraz w ustawienia i ustawić przejścia co pół metra. Interesują mnie spady od 3 na 3,5, z 3,5 na 4, z 4,5 na 5. I te zakresy ustawiam i zobaczę, jak się teraz koloruje mapa. I na miejscach, po których jestem w stanie dryf zrobić, na miejscach, gdzie będą najdłuższe te kolory między sobą przychodziły, będę ustawiał dryf, żeby po tych spadach głębokości jechać łódką i tam łowić mamuśki. Tu idzie jedna głębokość, którą ustawiłem, tu idzie druga, tu idzie trzecia. Fajnie to się układa. Pewnie jakbyśmy to uzupełnili, to wszystko by się nam ładnie tutaj pouzupełniało. A więc najlepiej łowić w dryfie wzdłuż tego rantu, wzdłuż tych rantów.
Całe szczęście dla nas, że Majki nie poprzestał na zabawie echosondą, tylko tak w pewnym momencie mu się włączyła taka lampka i zaczął kombinować.
Dzisiejszego dnia miałem duże przeczucie co do tej przynęty, ponieważ wcześniej łowiąc na rugi, bardzo sprawdzały nam się na płytkiej wodzie, podobnej do tej, właśnie jerki, slidery, glidery z doczepionym ogonem z tyłu. Dlatego też postanowiłem przystosować tego sweepera, on jest dzięki temu też większy, jako większa przynęta, do łowienia tutaj. Tylko że jest taki problem, że ten ogon bardzo go dociążał i głowa leciała mu do góry. Dlatego z przodu dołożyłem obciążenie W postaci takiego ciężarka. Jest to obskrobany ciężarek, jest to dociążenie spinningowe, która wygląda w ten sposób. Po prostu obskrobałem je do mniejszej gramatury, żeby sprostało tutaj wymaganiom. Dzisiaj rano miałem na to 4 krótkie szczupaki, więc też będę na tą przynętę próbował. Są to dwie przynęty, którymi się będzie łowił i na nich się skupię. Ten zmodyfikowany sweeper też okazał się za małą przynętą, bo waliły w niego cały czas tak zwane jacki. Więc postanowiłem sięgnąć po najwyższy kaliber, po Reno Killera 25 cm. Jednak ta przynęta do łowienia na płytszej wodzie wymagała odrobinę modyfikacji. Testujemy tutaj nową przynętę Reno Killer 25 cm, bardzo masywna guma. Moim zdaniem ona nie jest dobrze przystosowana do łowienia na małe obciążenie, gdyż przy zwijaniu ciężar jest tutaj na główce, jest bardzo masywna, ona się obraca, robię takie piruety. Przy większej obciążeniu, podejrzewam 30-50 gram, w trollingu ona będzie pracowała bardzo dobrze. My tą gumę trollingową musimy tutaj zaadoptować do łowienia dużych szczupaków na płyciznach. Dlatego w tym momencie pokażę Wam, jak przezbroić tą gumę, by można nią było dobrze łowić na łowiskach płytkich. Zdejmuję to, co było, dozbrojkę oraz główkę jigową. I zamiast główki jigowej użyję wkręta. Wkręcę wkręt. Ta guma również przy samym wkręcie jest mocno obciążona tutaj, więc również będzie nam się obracała dookoła własnej osi. Dlatego musimy od dołu ją obciążyć. W tym celu użyję do tego 5-gramowy ołówek V-Point. Muszę je troszeczkę przerobić. Obcinam hak. Poszedł. Obcinam mocowanie. Poszło. I otrzymuję taki oto czpień. Ten czpień zatapiam w gumie. Tak to wygląda. Jest tutaj zatopiony ołów. Mogę go wcisnąć jeszcze bardziej, żeby go nie było widać, ale na razie nie wciskam ich za głęboko, bo możliwe, że będę musiał regulować ten ciężar i lekko przycinać ołów klapcążkami. Jeszcze druga, to samo. Poszedł jeden, idzie drugi.
I daję to przy końcu samym. Wciskam. Tak to wyglądają obciążenia. Najpierw założę dozbrojkę tylnią, ponieważ będę musiał tutaj zrobić parę oplotów, żeby ją skrócić. Także będę musiał kilka razy tutaj zawinąć wokół śruby. O, jeden muszę odjąć. Wypadło. Hop. Dobra. Kotwica tylnia jest. Teraz przyblokuję to, żeby mi to nie wypadło, nie rozwiązało się. Przyblokuję kółkiem łącznikowym. No, wbijam tu. I uzbrojenie gotowe. Tak przygotowana guma będzie się wykazywała bardzo agresywną pacą i lusterkami na boki. Będzie się wykładała wręcz o 90 stopni. Już pokazuję, jak to wygląda. Nawet przy bardzo szybkim zwijaniu przynęta nie koziołkuje, tylko ma bardzo silne odchyły na bok. Guma nie opada jak klasyczny jig w tym momencie, tylko bardziej jak wobler. Typowa ranna ryba, która przymiera i opada w dół całym tułowem. Nie głową, tylko brzuchem w dół. Widzieliśmy, że u reszty zawodników nic się za bardzo nie dzieje, a u nas na te modyfikacje coś tam skubie, jakieś mniejsze rybki wyjeżdżają. Nie trzeba było mieć dużej ryby do wygrania, bo tak naprawdę każda ryba wymiarowa dawała sukces, a więc no chyba Seba się natknął i zaczął kombinować też z różnymi tam przynętami, łączyć je.
Tylko powiem Wam, że nie wiem, czy bym drugi raz to powtórzył, bo kosztowało mnie to kupę nerwów, naprawdę. Jestem totalnie chory, zły, kurczę, wczoraj łowiliśmy w taki deszcz, lało, cały zmokłem, kurczę, jestem przeziębiony, a na dodatek dzisiaj poszła mi piękna ryba. Prawdopodobnie bym to już wygrał te zawody i miałbym święty spokój, mógłbym się zająć tylko kamerą, ale się nie udało. Ryba mi się przewaliła pod samą łódką i spadła, ale pokażę Wam na co, bo to jest bardzo ciekawe. Słuchajcie, Majki łowi na coś takiego, prawda? Tylko że jest to nieregulaminowe, bo nie każdy ma magoty, nie każdy mógł sobie tak to ogólnie dozbroić. Ja poszedłem troszeczkę w inną stronę.
Ja sobie coś takiego skonstruowałem. Słuchajcie, to jest na tych zawodach regulaminowe, ponieważ każdy ma obie przynęty. I slidera Salmo, no i Dragon Jerkiego. Więc każdy mógł to zrobić. Ja go przyczepiłem drugi raz, aby wam to pokazać, bo jerky, który był założony, no niestety gdzieś się zgubił podczas holu, po prostu odpadł albo został pocięty, nie wiem, nie widziałem. No a to jest ciekawostka, po prostu na tym zbiorniku, co nam zresztą powiedział Andrzej Wizner, działają duże przynęty, duże przynęty. Dlatego tu naprawdę musimy strasznie kombinować. No jeszcze nam została chwila czasu, może coś się jeszcze uda złowić. No bo jak nie, to kurczę, to chyba wygra jakiś szczupaczek 40-czek, a no byłoby szkoda, kurczę.
I myśleliśmy, że nic się nie wydarzy, że tylko takie ryby są w łowisku dzisiaj, aż tu nagle Sebastian, napłynęliśmy na miejscówkę, tak zwaną nieckę, czyli spadek z 3,5 na 3. Z tej niecki Straf wyjął na slidera połączonego z jerkim ładną rybę. Zaciął ją i myślał o was, o widzach i mówi: dawaj kamerę. Ja mówię, nagram ci telefonem, dawaj kamerę, dawaj kamerę. Ja mówię, czyku, holuj spokojnie. Tego ryba się pokazała przez moment, widziałem, co się dzieje. Mówię, jest słabo zapięta. On mówi, dobra, poradzę. Nie będę dyskutował, wiadomo, nerwówka na łódce, sięgam po kamerę, ten mi coś tam chce ją odpalić, tego patrzy w moją stronę. Ryby nie ma.
Po tej rybie po prostu się w nas tak od początku zagotowało. Znowu emocje, znowu chęć walki, wiesz, że a może jednak, no bo już wiadomo, że...
Tak. Ja mówię, Seba, walczmy, bo to jest te 15-20, kiedy duże biorą.
A on mi obiecał wygraną, no więc...
No ale przez te 15-20 niestety nic już większego się nie działo, a łowiliśmy małe ryby, więc to był jakiś tam przypadek, albo nie trafiliśmy w miejsca, gdzie duże są. No i zaczęliśmy mierzyć te mniejsze ryby, bo mówię, nikt nic nie łowi, więc może chociaż taka mała nam da zwycięstwo.
A minął jakiś czas i cios.
Dzwoni Wizner.
Po prostu cios. Wizner ma znowu największą rybę.
3. Pod zawody. W ten sposób.
Telefon Wiznera z tą rybą wcale nas nie dobił, tylko jeszcze nas bardziej zmotywował do działania. Wiedzieliśmy, że małe ryby są na żerze tego dnia, więc trzeba pojechać w miejsce, gdzie małe ryby żerują i złowić rybę o parę centymetrów większą od Wiznera.
A Majki mi obiecał.
Jest. Możliwe, że jest ryba po wygraną. Dawaj, Sebciu.
Dobra, wezmę go, podbierak.
Weź go, bo to nie ma, to są zawody, nie ma co ryzykować. O ja pierdzie!
Co on zrobił, jaki wariat?
Dawaj go. Jest. Jest, Sebek, dawaj szybko miarka. I ty, jest szansa, kurna, na 62 cm.
Nagrane to? Nagrywa się jeszcze świeci na czerwono?
Tak, tak, tak.
63 cm. Przynętę jeszcze nagramy. Przynęta.
Buźka i do wody. No jesteśmy już po zawodach, w końcu mogę się wychillować, ponieważ jestem zadowolony. Plan wykonany. Obiecałem Sebastianowi, że wygra te zawody i że zrobię wszystko, żeby wygrał. I udało się.
Powiem szczerze, że na tym wyjeździe to byłem najbardziej zaaferowany materiałem, aby go nagrać, bo w takich warunkach i pogodowych, i ogólnie towarzyskich nie było łatwo. I no niestety przez to straciłem tą dużą rybkę, którą tak mógłbym, kurczę, wygrać te zawody z takim hukiem. No wygrałem ją rybą 63 cm. Jest to radość oczywiście, tylko tak trochę mi głupio z tego powodu, że to była tak mała ryba. Mogła, jakby miała, nie wiem, 1,05 m, no to już tak byłoby takie wow. Ale i tak jest fajny, bo zegarek jest elegancki. No i co? Teraz wypadałoby chyba oddać głos przedstawicielowi firmy, który zapewnił nam wędki, którymi te wszystkie ryby udało się wyholować.
Słuchajcie, podczas tegorocznych zawodów finału Uwalniam Okazy łowimy na dwie wędki. Zaczniemy od Big Bite Jerka Dragona. Rewelacyjny kij jerkowy, w tym wypadku do 90 gram, występuje też w wyższej gramaturze. Połączony z bardzo wytrzymałym multiplikatorem w grafitowej obudowie, też o tej samej nazwie Big Bite Jerk MF250IL. Zestaw bardzo fajnie pracuje. Sama szczytówka wędki dokonuje za nas tego ruchu, który musimy czasami wykonywać na innych wędziskach jerkując, czyli tego lekkiego dociągnięcia po zwinięciu nadmiaru. A tu się to dzieje samo. Krótki dolnik. Praca jest łatwa, lekka i przyjemna. Dodam jeszcze tylko do tego, że ten kołowrotek idealnie zgrywa się z tym wędziskiem. Wyważenie zestawu jest prawidłowe, co sprawia, że naprawdę mniej się męczy nasz nadgarstek w trakcie jerkowania. Drugie wędzisko, na które łowimy, to Dragon CXC z najnowszej serii, dokładniej SFX do 42 gram. Dwuskładowa, rewelacyjna, bardzo szybka wędka, pozwalająca na pewny hol ciężkich, dużych szczupaków, które możemy spotkać tutaj na Żarnowcu. Do tego mamy w zestawie Fishmakera Titanium, Bardzo odporny kołowrotek. Myślę, że to jest top topów, jeśli chodzi o Dragona. Bardzo precyzyjny hamulec. Pozwala nam to na pewny, szybki hol, nie męcząc ryby. Możemy wyciągać naprawdę ryby grubo ponad metra.
Zawody były bardzo udane. Cel minimum został osiągnięty. Złapałem szczupaka 107 cm. Jestem bardzo zadowolony. Co, do dzisiaj z Andrzejem żeśmy pływali troszkę za innymi rybami. Szukaliśmy, dubaliśmy na inne przynęty, na mniejsze. Andrzej złapał w ostatnich minutach szczupaka 61 cm, ale okazało się, że minutę przed zakończeniem Sebastian złapał 63. No i pozamiatał. <laughs>
Serdecznie gratuluję zwycięzcy, panu redaktorowi Sebastianowi Kowalczykowi, który będzie miał taki zegarek, jak ja i kolega mój z teamu już prawie mamy.
Mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś spotkamy w takim gronie nad jakąś wodą, niekoniecznie tutaj na Żarnowcu, ale może gdzie indziej, nad jakąś rzeką. No i połowimy jeszcze razem, że będzie nam dane jeszcze kiedyś połapać wszystkim.
Ja obiecałem Sebastianowi, że on wygra te zawody, tak? Także chwila rozmysłu, co się dzieje, kombinowania i widzę, co się dzieje, tak? Uaktywniła się drobna ryba, duża nie bierze.
Tak jak mówiłem wcześniej, dałem chłopakom fory, strasznie dużo piłem alkoholu w przeddzień zawodów, pierwszy dzień odpuściłem, można by powiedzieć, że byłbym na dopingu. Dużo spałem, później pobiegałem, a lubię biegać, widać zresztą. No i drugi dzień po prostu no, sprawy się wyjaśniły. Znam już zwycięzcę, akurat nie jestem to ja tym razem, ale było trudno, naprawdę, warunki trudne, duża fala, nie wiem, ryba poszła po prostu spać, albo też tak jak ja pierwszego dnia dużo piła wczoraj i dzisiaj po prostu odpuściła. Złowiliśmy dużo okoni, dwa krótkie szczupaki. No niestety, no tym razem się nie udało, ale jestem bardzo zadowolony, spędziłem ostatnie parę dni w towarzystwie moich kolegów. Lubię, była moja córka, muszę się pochwalić, że nauczyłem ją rzucać. To jest dla taty, to jest wielkie osiągnięcie, ja jestem tata, tam jest córka Nina. Nina, gratuluję Ci bardzo. Ogólnie zawody bardzo fajne. Chciałem pozdrowić, przede wszystkim, no bo tak, mamy zwycięzcę, już mogę podać zwycięzcę, panie redaktorze? Tak, Sebastian Kowalczyk, gratuluję, ale myślę, że drugim zwycięzcą w ilości wypitego alkoholu Andrzej Wizner. Andrzej, naprawdę przebiłeś po prostu samego Gorbaczowa.
Andrzej Wizner. Niesamowita postać.
Encyklopedia wędkarstwa szczupakowego.
To fakt, ale tak przy okazji powiem Wam, że na tym całym wyjeździe, na tej całej naszej eskapadzie, on wnosił taki klimat niesamowity. Słuchajcie, było tak z nim zabawnie i wesoło, że szok. I
Tak, on dostał ksywkę Chuck Wisner poza tym.
Chuck Wisner. I myślę, że każda spędzona chwila z nim na łodzi to po prostu niesamowite przeżycie, no i szansa na złowienie ogromnych ryb.
Tu była zapięta.
Jak zawody? Mogę przeklinać? Nie, nie mogę. Będziemy pikać, dobra, wypikselowane będzie. Kurczę, przegrałem. Słuchajcie, znowu przegrałem. No niestety drugi. Według regulaminu. Ale za to złowiłem największą rybę. I u mnie padły, na tych treningach, u mnie padły wszystkie metrówki. U mnie, u mnie, u mnie. Co daje mentalnym jestem ja zwycięzcą. Słuchajcie, warto zajechać na ten Żarnowiec, zobaczyć, o co chodzi. A na pewno, znaczy, może źle, trochę zawinięty, trochę się tremuję przed tą kamerą, ale informacje na temat, dokąd przyjechać, jak ze mną złapać do mnie kontakt, znajdziecie na wiadomości wędkarskich. Na wędkarskiej korbie? No nie wiem, czy to warto zareklamować. Myślę, że Janusz wam powie, co i jak, bo on jest taki sam jak ja.
Dzięki Andrzejowi udało mi się złapać największego szczupaka w moim życiu, bo dotychczas miałem tam jakieś same 90, ale teraz 107 to naprawdę. Andrzeja podejście, gdzie napłynąć na rybę, jak, co, wszystko, jaka przynęta, no coś niesamowitego, nie? No i to jeszcze wszystko potwierdzone, bo łapałem z nim, to wiedziałem, jak łapał, a jeszcze te 114 centymetrów, nie, no to jest jakiś kosmos dosłownie, normalnie.
No co, no kurde, żegnam się z tobą, Seba.
Jak to po kolei, czy wszyscy naraz, na razie!
Dziękuję, naprawdę cieszę się taką
No tam gromadźcie się tak w kupie, wszyscy w kupie.
Pokazałeś klasę, mordeczkę. No, dzięki, wszystkiego dobrego.
Wszyscy w kupie.
No to bardzo lubię takie, miło było cię poznać.
Dzięki Piotrek, cieszę się, sporo ciekawych rzeczy od ciebie usłyszałem jeszcze za rok albo jutro.
No panowie.
Pracy.
Kurde, bardzo chętnie, dobra, dziękuję.
Tylko żeby się nie spóźnił. Cześć, cześć. Gratuluję. Piękny szczupak jak na Jezioro Żarnowieckie, 63 cm. Nie jedne Grand Prix pozamiatali taką rybą, naprawdę. Gratuluję Ci bardzo. To jest nagroda. Od dzisiaj będziesz już fit.
Very smart.
Yes. With your smartphone.
Pewnie są bardziej uważni widzowie już w pierwszym odcinku, przy pierwszej odsłonie zauważyli, że noszę zegarek Quatix 3. To jest właśnie ten zegarek, który wygrałem, tylko zmieniłem sobie bransoletkę na czarną, bo taka była w zestawie również. Mam nadzieję, że jeszcze mi będzie wiele służył. No ogólnie co, klimat imprezy super.
No niezapomniany, ja jestem przeszczęśliwy, ponieważ złowiłem największą swoją metrówkę w tym sezonie. Był to numer 8. Do tej pory łowiłem tylko małe metróweczki, także jestem mega szczęśliwy na łowisko. Na pewno będę wracał, bo są tam potężne ryby, które uwielbiam łowić.
No ja niestety metrówki nie złowiłem, ale jest taka, no to jest taka niewdzięczna rola operatora kamery, że no nie ma tyle czasu i nie może się tak poświęcić wędkarstwu jak inni wędkarze,
No tak, albo jak się ma metrówkę na kiju, to się zajmuje kręceniem tego, żeby to było na materiale, niż holem ryby.
ale powiem Wam szczerze, to nie jest pierwszy raz, kiedy trzymając rybę na kiju, odpalałem komuś moją kamerę i ustawiałem wszystko, wiecie, ostrość, światło i tak.
I wyciągałeś do tej pory rybę, to jest pierwszy raz, kiedy nie wyciągnąłeś.
Ale nie, już mi się zdarzało wiele takich wpadek, no niestety, ale o tym to nawet się nie chcę gadać. No dobrze, trzeba podsumować jeszcze imprezę, fantastyczną imprezę, bo się świetnie wszyscy bawiliśmy. Wypada tu chyba podziękować sponsorom głównie.
Tak, firmie Dragon, firmie Garmin, firmie Salmo i Andrzejowi Wiznerowi.
Dokładnie, a produkty, które widzieliście w tych trzech materiałach, możecie zobaczyć w opisie pod filmem. No i co? No i chyba się żegnamy i tylko możemy sobie życzyć, abyśmy się zobaczyli w takim klimacie wszyscy razem w przyszłym roku może.
Zapraszamy Was na kolejną wyprawę na ryby i do zobaczenia. Cześć!
A jak Wam się podobała taka forma, subskrybujcie kanał. Nara!
Słuchaj, to jest Janusza, nie? Gdzie jest Janusz w ogóle? Obiecał mi, że kupi to jezioro i tych utopi dla mnie. Gdzie jest Janusz? Pytam się ciebie. Ej!